Więc ja pamiętam, zawsze jest u pana Axera trudny początek. To znaczy po tej pierwszej dwójkowej scenie, jak Państwo widzieli, była scena, jest scena wejścia z ogrodu, wszyscy wchodzimy. No i wtedy właśnie zaczęło się, że nie wiadomo, gdzie kto siada. W związku z czym jeszcze raz wychodzimy i znowu schodzimy. I ja właściwie wpadłem na dosyć rozsądny pomysł, że za każdym razem będę siadał na innym krześle. W ten sposób doszło do pewnej kolizji, bo Zbyszek przyzwyczaił się do jednego krzesła. Ja go podsiadłem, stanął nade mną, powiedział, co jest? Ja powiedziałem, próbuję. I tak to trwało przez pewien czas, aż pan Axer powiedział, tak, o, to jest właśnie to, w porządku. Do, do nas wszystkich. Bardzo proszę, kto następny?
Miłość na Krymie dla mnie to najgorsze wspomnienie, jakie mam w życiu. Nigdy nie przeżyłem takich prób, na których Erwin Axer tak strasznie był niezadowolony z tego, co ja robię, że y, zarówno on był w rozpaczy, jak i ja. A również w rozpaczy był Zbyszek Zapasiewicz, który nie mógł próbować przez to, że co jakiś czas ja musiałem coś powiedzieć na scenie i jak tylko zaczynałem mówić, to się okazywało, że to jest katastrofa. I tak to trwało przez miesiąc, a może nawet dłużej, aż w końcu uratował mnie dyrektor Maciej Englert, który jakoś tak wpłynął na reżysera, żeby trochę może pofolgował mi trochę, bo już nie to, że ja nie mogłem nic mówić, tylko jak wchodziłem, brałem oddech, to on już mówił, że coś jest nie tak, dlatego że ja chyba źle myślę. I po interwencji dyrektora okazało się, że reżyser zmienił nastawienie do mnie i następnego dnia podobało mu się wszystko, co mówiłem. I powiedział nawet, że bardzo się cieszy, bo przez te sześć tygodni do tej pory prób myślał, że się pomylił w obsadzie.
Żeby wyjaśnić to nieporozumienie, rzecz polegała na tym, że Adam grał Niemca. Granie Niemca u dyrektora Axera nie jest proste, ponieważ jest człowiekiem dwujęzycznym. Mało tego, zna dziesiątki, dziesiątki tysięcy Niemców, którzy nie są do końca podobni do Adama.
I odwrotnie. W związku z czym, żeby złapać jakby sens i istotę bycia Niemcem przy tak ekspercie wymagającym, no to rozumiesz, że to nie było do przyjęcia. No, nie wchodziłeś jako Niemiec. Ale przecież historia teatru zna gorsze przypadki.
Nie, ja to, ja to dokładnie, ja dokładnie to rozumiałem, tylko nie wiedziałem, co z tym zrobić. Dlatego chcę powiedzieć, że z przy-, z przyjemnością obejrzałem telewizyjne nagranie tego, bo w telewizji to już była, to już była czysta przyjemność, bo w-, wszystko się jakoś układało bezkonfliktowo i nie, oczywiście mówię pół żartem, pół serio o tym, mówię, że to były ciężkie próby, ale w Teatrze Współczesnym raczej się śmiali, tak.
No domyślam się. Zauważyłem, że państwo raczej się śmiali.
E, w Teatrze Współczesnym próby, e, em, w reżyserii Erwina Axera były legendarne przecież, więc ja tylko podtrzymuję tę legendę.
Tak, to prawda. Ja, ja muszę powiedzieć, że, że y, y, w sztuce Wdowy dla odmiany przez taką pracę heroiczną przechodził pan Henryk Bista, y, który też nie wyglądał na bohatera romantycznego z założenia, <laughs> a na dodatek y, chodził na zgiętych nogach, znaczy na niewyprostowanych kolanach, więc to się mniej więcej bardzo często odbywało tak: panie Henryku, pan musi jednak, oczywiście panie dyrektorze, proszę uprzejmie, proszę, wchodzimy. I wchodził pan Bista, który w ogóle miał takie kolana i trzeba by mu je połamać, <laughs> żeby wyprostować, ponieważ miał taką konstrukcję fizyczną. W związku z czym to prostowanie kolan, jak to później nawet przyszło, też przechodziłeś w następnym utworze prostowanie Niemca.
Nie, nie, ja chciałem tylko powiedzieć, że to, co Adaś, to ja miałem przy Krawcu. To moja <laughs> pierwsza sztuka z dyrektorem Axerem. I wtedy też przeżywałem właśnie takie męki, że właściwie myślę sobie, może wycofać się z zawodu. To jest o wiele bezpieczniejsze. I mnie z kolei ratował Wiesiek Piknikowski, który mówił, no daj mu w końcu próbować. No i dał mi. Dziękuję.
Ja się reżyserem Axerem nie przejmowałam, dlatego że to był kolega ze szkoły teatralnej.
Młodszy kolega zresztą.
Co?
Młodszy kolega.
Młodszy kolega, o dwa lata młodszy. Mogłam krzyczeć na niego.
Przepraszam.
Tak, krzyczałam na niego, bo on długo bardzo próbował, zmieniał coś, nie był zdecydowany. I mówię, dlaczego ty, cioją, nie uczysz się roli? Jak się zdecydujesz, co ma, jak to przedstawienie ma wyglądać, to ja się wtedy nauczę.
I ja, przepraszam, panie dyrektorze, nie wiem, czy pan pamięta, była taka sytuacja, że ja też wszedłem tutaj w zastępstwo za Grzegorza Wąsa. Pan dyrektor zadzwonił do mnie, była godzina w pół do szóstej wieczorem, czy mogę przyjechać do teatru. E, więc oczywiście zgodziłem się, było mi przyjemnie, ale byłem zdenerwowany. O osiemnastej próba z dyrektorem Axerem. No to jak państwo widzieli, to jest nieduże zadanie, niewielkie. Wchodzę na scenę, dostałem tekst. Dyrektor Axer mówi, proszę odłożyć tekst. Ja mówię, panie dyrektorze, to będzie wygodniej, jak ja będę z tekstem, bo, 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 bo ja w ogóle tego nie znam. Proszę odłożyć tekst. Ale panie dyrektorze, ja nie znam, ale proszę odłożyć. No i tak z pięć minut było takiego sporu, odłożyć, no wreszcie odłożyłem. Dyrektor Axer mówi, proszę bardzo, pan mówi. Ja mówię, ale ja, ja nie mogę mówić, bo ja nie znam tekstu. A, pan nie zna. No to sufler będzie panu podpowiadał. Więc podpowiada sufler. Ja, ponieważ to była rola w, w trzecim akcie, epizod w trzecim akcie, nauczyłem się przez te dwa akty tego, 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 tego tekstu, no i zagrałem. Po, po przedstawieniu dyrektor Axer przychodzi, mówi, dziękuję bardzo, wszystko było bardzo pięknie. Ja mówię, panie dyrektorze, ale dlaczego pan ze mną tak walczył z tym tekstem? Przecież, przecież ja, ja się strasznie zdenerwowałem, proszę pana. Pan się tylko zdenerwował, a pewien aktor w Niemczech to się w tej sytuacji popłakał. Nie, a potem zrozumiałem, o co chodziło dyrektorowi Axerowi. Chodziło o to, żebym ja po prostu nie wiązał się tekstem, żebym miał wolne ręce i żebym w tym nagłym zastępstwie dał sobie radę.
Muszę tu opowiedzieć, ponieważ również w przedstawieniu wystąpiłem jako aktor w przedstawieniu dyrektora Axera pod tytułem Szczęśliwe Wydarzenie, również Mrożka. Jak wiadomo, w końcu tego utworu, w trzecim akcie, występuje olbrzymie niemowlę, które się rodzi. To niemowlę robi bardzo dziwne rzeczy, włącznie z wysadzeniem w powietrze domu. Natomiast ma dwie kwestie wyłącznie. Jedno to jest mama, a drugie dupa. Z tekstu nie jest duży, więc można bez egzemplarza. Natomiast grał tę rolę Kazimierz Kaczor jeszcze przed odchudzeniem, więc wyglądał jak niemowlak. I mnie o godzinie czwartej po południu zadzwoniono, bo popołudniówka była grana, czy mógłbym wpaść do teatru, nic nie mówiąc, tylko jest pilna sprawa. W momencie, kiedy przekroczyłem drzwi teatru, rzucił się na mnie garderobiany fryzjer i przebrali mnie w niemowlę. Okazało się, że są już zagrane dwa akty i nie mogą zagrać trzeciego, bo nie przyszedł kolega Kaczor, zapomniał, że miał popołudniówkę.
W związku z czym Rudzki mi powiedział, pan się nie denerwuje, ja panu będę mówił, co pan ma robić. Mój kontakt polegał na tym, że na koniec mi jeszcze włożyli zęby wampira, bo miało to niemowlę nie na mnie robione. Przy pierwszym powiedzeniu, odezwaniu się mamo dla odmiany, zęby wypadły, bo ciężko mówić z nie swoimi zębami. Do dupy już nie ryzykowałem wkładać. Na koniec odbyło się to, nie wiem jak, nie mam zielonego pojęcia. Oczywiście robiłem, co mi mówili Michnikowski z Rudzkim. Axer wszedł do garderoby i mówi, świetnie, świetnie, to dziękuję, że pan to uratował. No trochę dziecko Frankensteina. Marcin, nic nie mówiłeś.
No cóż, ja tradycyjnie nic nie pamiętam. Ja nie miałem takich przygód z dyrektorem Axerem, oprócz mojego pierwszego kontaktu w Mrożku, właśnie w Krawcu też, gdzie z kolegą wnosiłem tylko na scenę lustro i grałem barbarzyńcę. Za każdym razem to lustro było źle wnoszone, więc dużo bardzo z kolegą napracowaliśmy się, żeby dogodzić dyrektorowi Axerowi. A tu w tej sztuce nie miałem problemów z tym, gdzie siedzę, bo kiedy kurtyna się rozsłaniała, yy, siedziałem już na swoim fotelu opisanym dokładnie w didaskaliach przez, przez autora. Yy, Postać, jak zobaczyłem yy, narysowaną przez yy, panią Ewę Starowiejską, wiedziałem, co grać, że nie jest mi daleka i obca. To był mój siódmy Mrożek w mojej karierze scenicznej i ani jednego Czechowa. Za dwa tygodnie będą Państwo oglądali Ambasadora Mrożka. To będzie mój ósmy Mrożek i do tej pory ani jednego Czechowa. I to mi daje dużo do myślenia. Ale cały czas jestem młody, dobrze zapowiadający się, zdolny aktor.
Że w Ambasadorze to jest też twój drugi murzyn.
E, to był mój trzeci.
Znaczy ciemnosk-, Afroamerykanin, przepraszam.
To był, to był trzeci, bo jeszcze w nie, czwarty, bo w międzyczasie zagrałem w Jeziorze Bodeńskim u Janusza Zaorskiego też Murzyna, bliźniaków Murzynów.
A trzeci.
No to podwójnie.
I w bajce, i w bajce dla dzieci u Krzysia Zalewskiego w telewizji też zagrałem Murzyna, z czym mam po prostu związaną wielką swoją traumę. Może ja króciutko opowiem. Grałem Murzyna, takiego piętaszka, w samych slipach. W związku z tym byłem wysmarowany szuwaksem od czubka głowy do, do, do małego palca u nogi. Kręciliśmy to na Jelonkach, w, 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 w tych dawnych akademikach. Tam w takiej, była taka sala wynajęta i stała tam dekoracja. I kręciłem od samego rana. Myślałem, że zwariuję, ponieważ ten szuwak spowodował jakieś uczulenie. I w momencie, kiedy się skończyły zdjęcia, była gdzieś dwudziesta pierwsza albo dwudziesta druga wieczorem, jak to zwykle zaczyna się plan zdjęciowy, to bardzo długo trwa. Natomiast jeżeli ekipa słyszy koniec zdjęć, to w pięć minut jest wszystko spakowane i nikogo nie ma. I tak też się stało. Ja zostałem w tych slipach wymalowany na czarno.
Na Jelonkę.
Na jelonkę. Złapałem jeszcze jakiegoś garderobianego czy technicznego. Mówię, ludzie, a gdzie ja mam się umyć? W związku z tym znalazła się szczoteczka do paznokci, jakieś szare mydło i miska z wodą. Zostało to przede mną postawione i wszyscy zniknęli. Ja po prostu myślałem, że zwariowałem. Chodzi, chodziłem, bo nie mogłem się nawet ubrać. Chodziłem, pytałem się, gdzie tu jest jakaś łaźnia, jakaś łazienka, jakiś prysznic. W końcu jakaś portierka się nade mną zlitowała, zaprowadziła mnie do, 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 do takich wspólnych łazienek, tych studenckich. I tam szorowałem się tą szczoteczką do paznokci do samego rana.
To są bo, bo, bogate tradycje.
Nie, że ale w Polsce fatalnie traktuje się murzynów.
Są bogate tradycje. Wspomnę, jak grano, jeden z kolegów uznał, że nie warto się co dzień myć, jeżeli są trzy przedstawienia w tygodniu. Po prostu nie używał tej szczoteczki. W Spatifie był na ciemno. Bywał. Nieżyjący już zresztą. Dość sławny. Nie będę też skrywał, że w tym teatrze odbyła się premiera dwóch jednoaktówek, obie w sprawach konfliktu rasowego w Ameryce. Nazywało się to zresztą Konflikt.
Premiera odbywała się w lipcu, trzydzieści jeden stopni. Ta sala dzisiaj w zimie jest dość ciepła, w lipcu proszę sobie wyobrazić. Dekorację, którą przyrządziła Ewa Starowiejska, gra Marta Lipińska i Jan Englert. Grali w bardzo eleganckim białym domu. Dekoracja była na biało, biały salon. W czasie przywieziono specjalnie z filmu do malowania się taką farbę, co to nie brudzi i nie schodzi. I zaczęło się od tego, że właśnie do białej damy przychodził ciemnoskóry obywatel. Następnie trwał jakiś rodzaj romansu i ciemność skóry mojego brata jakby coraz w większym stopniu pozostawała na meblach i na dekoracji. I na tobie. W związku z czym jakby następowała zamiana ról dosyć wyraźna. Jak się okazało, na wodę nie reagował płyn, ale na pot tak. W związku z czym tak naprawdę skończyło się w odwrotnym, w negatywie, można powiedzieć. Zresztą coś upiornego było, cała ta premiera, ponieważ w pierwszej jednakówce to ja grałem Murzyna i też to świetnie pamiętam. Zrobiono ze mnie jakiś szczep, rzadko spotykany zresztą, chyba z kręconymi włosami, ale w kształcie loków, no takich powiedziałbym z romantyzmu. Z tego co wiem, taka zdaje się gatunek nie istnieje. Niemniej, no różne rzeczy bywają. Natomiast dla spoważnienia tylko powiem jedną rzecz, bo porozmawialiśmy o, o, o zabawnych zdarzeniach z pracą Erwina Axera. Ja bym chciał dołożyć tylko jedną rzecz do tego, że ten kasetę z tym teatrem jakby wysłałem do Nicei i obejrzał to Sławomir Mrożek, który tu widział to bardzo dawno, więc nie pamiętał. I podzielił się ze mną, co się rzadko zdarza Sławomirowi Mrożkowi, żeby coś, zdania jakieś dłuższe wypowiedział, raczej lapidarnie i krótko się mówi. Natomiast powiedział o jednej rzeczy, a mianowicie, że ma niezwykłą wdzięczność do Erwina Axera, ponieważ właściwie to przedstawienie i ta jego reżyseria, i ta jego czasem wnikliwość, która nas drażniła w jakichś detalach, w małych rzeczach, zastąpiona była zawsze niezwykłą analityczną i, i, i logicznym myśleniem na temat tego, o czym przedstawienie jest i jak się powinno kończyć. Finał tego przedstawienia, mianowicie ta pomarańcza wnoszona i cerkiew, to jest pomysł Erwina Axera, nie wpisany w sztukę, I wedle Mrożka to jest uratowanie tego utworu, który nie miał żadnego finału. W związku z czym tu żartując i dworując sobie, jak to my lubimy, ale jednocześnie też pamiętajmy o jakiejś sile i mocy tej, tego typu reżyserii, którą uprawiał Erwin Axer i gdzie można było być całkowicie bezpiecznym, że sens przedstawienia zostanie wyartykułowany. Droga dochodzenia to są tajemnice kuchni, a w kuchni zawsze bywa śmiesznie, zwłaszcza jak ktoś się oparzy.